Here we go.
Był piękny, słoneczny dzień. W pogodzie na T V P mówili, że będzie ładnie, ta, dwadzieścia trzy stopnie, sielanka. Przyjemność patrzeć na życie. Wyjątkowy dzień. Pierwsza wizyta w Ikei. Zarówno stresująca. Ale dobra, walić to. Wbijamy do autobusu. Jedziemy te piętnaście przystanków, siedząc na mało wygodnych, granatowych siedzeniach w krakowskiej komunikacji miejskiej. Zaraz przy kierowcy. Dlatego też czas swój mogłam poświęcić na czytanie regulaminu ów przewoźnika. Bla, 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 pieprzenie o śledziach z wigilijnego stołu, bo karty były za drogie. Kontynuując, po tej jakże dalekiej długiej podróży, patrzę, to ten przystanek. Ha, tfu, jaka ta Ikea jest wielka! Ha, tfu, życie jesteś wspaniałe! Wysiadam, przechodzę przez pasy i biegnę w tle dramatycznej muzyki pod Ikeę. Stoję pod drzwiami, czekam na babcię, po czym razem wkraczamy do jej wnętrza. Patrzę, a tu zdziwionko iks dwa. Oh my gosh, ruchome schody! Idę, wjeżdżam z pozą godną top model na górę. Bierę wózek i wraz z babcią zachwycamy się tym pięknym wnętrzem. Idziemy, idziemy. Gdzieś po drodze wzięliśmy mapkę i w ogóle. Staramy się iść wyznaczoną ścieżką, ale to za trudne. Krzesło do biurka. To to, po co przyjechałyśmy. Szukamy, szukamy, są. Siadam. Wygodne, ale za drogie iks de. Idziemy dalej. Pełen zachwyt. Tak, wow, to jest to i niedrogie. Siadam, genialne. Tak, to. Próbuję wymówić nazwę, ale się nie udało. Przywołam tylko może jakieś trzy starożytne demony. Idziemy dalej. Stalkujemy wszystkie meble. Patrzę, a tu dispenser ołówków. Bierę spięt i idę dalej. Moja babcia skupiła się na stalkowaniu poduszek na sofach, a ja na zbieraniu ołówków z lokalnych dispenserów. Wywaliłam się raz idąc. Kilka ołówków wypadło mi z ogrodniczek. Najgorsze uczucie ever. Wszyscy patrzą na ciebie jak na chorą psychicznie sadystkę, którą jesteś. No cóż, życie jakoś mija. Po obstalkowaniu całej góry zjeżdżamy windą w dół. Oczywiście z randomowymi rzeczami, których nikt nie potrzebuje, ale co? Oj, na dole się dopiero zaczęło. Oj, to, to, to i jeszcze to, i to, i oczywiście to. Po jakichś dwóch godzinach stalkowaniu garnków, wzięciu zegara, sztućców i dwóch kaktusów wchodzimy do magazynu. O ja... Jakie to jest ilość powietrza w lejsach duże. Staram się odnaleźć i wziąć krzesło do biurka, którego numer wcześniej zapisałam. Miałam to szczęście, że paczka była na samym dole tych regałów. Wracam się trochę zdezorientowana do wózka inną trasą i widzę wózek pełen pand i innych drobiazgów.
A, wezmę sobie jedną, skoro pracownicy dali taki wózek, żeby ludzie zostawiali rzeczy, których jednak nie biorą. Wzięłam jedną średnią i małą pandę, której metka była ze cztery razy dłuższa od jej samej. Idę dumna z wyboru do mojego wózka. Czekam na babcię i widzę to. Jakiś facet podchodzi do tego wózka pełnego pand z paczkami z magazynu i odjeżdża do kasy. Zajumałam komuś pandy z wózka przed kasą w Ikei.